Wschód toczy globalną wojnę z Zachodem, z Ameryką strzegącą części Europy. Reszta Starego Kontynentu jest podporządkowana Związkowi Radzieckiemu. Czy po zwycięstwie komunizmu w Chinach w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym pochłonie on całą Azję? Korea i Indochiny są w płomieniach. Komuniści podbijają kolejne kraje. Postępy komunizmu uosabia ta postać, jeden z największych tyranów w dziejach. Józef Wissarionowicz Dżugaszwili, inaczej Stalin, człowiek ze stali. Zastąpił Lenina i po dwudziestoletnich rządach w Z S R R panuje teraz nad połową Europy. Ale pod koniec roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego Stalin jest chory. Popada w coraz większą paranoję i przeraża swoje otoczenie. Kiedy zjada niedojrzałego banana, każe aresztować wszystkich dostawców, w tym ministra handlu. Aresztuje też lekarzy, oskarżając ich o próbę otrucia. To tak zwany spisek lekarzy kremlowskich. Stalin podsyca antysemityzm. Mówi, wśród lekarzy jest wielu syjonistów, a wszyscy syjoniści to agenci Ameryki. piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Ze swojego okna amerykański attaché wojskowy major Martin Manhoff filmuje dziwną kolumnę samochodów. O szóstej rano w Radiu Moskwa Jurij Lewitan, głos władzy, podaje najważniejsze informacje. Mówi Moskwa. Drodzy towarzysze i przyjaciele, Komitet Centralny Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego oraz Rada Ministrów Z S R R ze smutkiem informują partię i wszystkich radzieckich robotników, że po długiej chorobie zmarł Józef Wissarionowicz Stalin. Amerykański attaché wojskowy sfilmował transport trumny ze Stalinem do Domu Związków.
Stalin trafił do sali kolumnowej, gdzie wystawiano zwłoki przywódców reżimu, żeby ludzie mogli złożyć wyrazy szacunku przy dźwiękach szóstej symfonii h-moll Czajkowskiego, zwanej patetyczną. Zabalsamowane zwłoki Stalina wkrótce spoczną obok trumny Lenina w mauzoleum na Placu Czerwonym. dziewiątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku pięć milionów obywateli Związku Radzieckiego żegna Stalina. Wielu z nich zmuszono. Inni szczerze opłakują ojczulka ludu. Wszyscy martwią się o przyszłość. Na pogrzebie reprezentowane są tylko partie komunistyczne. Te, które sprawują władzę w tak zwanych bratnich krajach, jak Polska, Węgry i Rumunia, oraz te walczące w Korei i Indochinach. Premier Zhou Enlai składa patetyczny hołd. Mao został w Pekinie. Gromadzi ludzi przed portretem Stalina w zakazanym mieście. Prasa całego świata jest w żałobie.